Czasem jestem w takim stanie, że mógłbym wyjść z siebie i stanąć obok. A ty też tak masz? Zobacz, jak łatwo zrobić ten efekt, korzystając z aplikacji Edits.
Najpierw nagrałem klip, w którym mówię i się nie ruszam, a następnie, stojąc w tym samym miejscu, nagrałem klip, w którym przechodzę na bok i mówię to samo co w pierwszym klipie. Przy eksportowaniu należy postarać się, żeby oba klipy miały taką samą długość, inaczej aplikacja nie pozwoli nam zrobić tego dobrze. Więc najpierw importujemy pierwszy klip, w którym przechodzimy na bok, żeby on był pod spodem. Następnie jako nakładka importujemy drugi klip, w którym stoimy w miejscu. Dzięki temu mój klon wyjdzie za mnie, więc będzie lepiej to wyglądało. Następnie dzielę dolny klip w miejscu, w którym zaczynam przechodzić na bok i zastępuję go albo zdjęciem, albo wcześniej nagranym filmem z pustym kadrem. Dzięki temu w momencie, kiedy się nie ruszam, nie będzie mnie widać. I taki jest efekt końcowy. Teraz wystarczy tylko wyeksportować.
Zapisz na później ten film, żeby wypróbować ten efekt w swoich filmach. I zaobserwuj, bo będę pokazywał więcej takich kreatywnych efektów.